W roku bieżącym obserwujemy bardzo dużo klientów, partnerów handlowych z zagranicy, szczególnie z rejonów wschodniej Europy oraz Azji. Jest w tej chwili, jakbym tak powiedział, to 70% to są klienci spoza granic Polski.
Z roku na rok współpraca z targami jest coraz lepsza, zacieśniamy naszą współpracę, jesteśmy w większej ilości projektów. Jeżeli chodzi o gości naszych, o naszych partnerów w biznesie, to w tym roku widzimy rzeczywiście progres w stosunku do poprzednich lat.
Działamy w branży gastronomicznej, w tej branży zarabiamy, dlatego co roku decydujemy się reinwestować część naszych zysków w rozwój branży gastronomicznej i wydaje nam się, że organizacja konkursów kulinarnych jest chyba najlepszym sposobem do inspirowania szefów kuchni i profesjonalistów, a przede wszystkim młodych adeptów sztuki kulinarnej do rozwijania swoich umiejętności, do podnoszenia swoich kwalifikacji.
Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni. Jak widzimy, jest bardzo duży ruch, jest wielu zwiedzających. Co ważne, są też młodzi adepci sztuki kulinarnej, którzy przychodzą, oglądają ten sprzęt, są bardzo zainteresowani. Wiadomo, że oni w przyszłości będą korzystali z tego rodzaju sprzętu.